A czy to walka będzie według takich reguł, jakie obowiązują zwykle na KSW, czy będzie coś specjalnego, jakieś zasady?
Tak, oczywiście. To będzie walka na zasadach KSW, według zasad, które federacja prezentuje na swoich galach od 5 lat. Nie będzie żadnych odstępstw i nawet z punktu widzenia marketingowego w żaden sposób ta walka nie jest ustawiana, dedykowana. Nie rozmawialiśmy ani z jednym, ani z drugim zawodnikiem w sposób, który można by sobie wyobrażać. Pewnie większość ludzi się wydaje, że powalczcie trochę, zanim się zabijecie. Zawodnicy wychodzą na ring i tutaj moja i Martina rola jako promotorów się kończy. Reszta to już jest ich sprawa.
W jakim limicie wagowym ta walka się odbędzie? I automatycznie też pytanie do Mariusza, bo domyślam się, że to on będzie musiał zrzucać wagę. Czy nie obawia się tej sytuacji?
Walka nie ma limitu.
Waga oczywiście, na chwilę obecną jestem przygotowany do Mistrzostw Świata, więc waga jest 140 parę kilogramów, albo 140, nie wiem dokładnie, nie kontroluję tego. Na pewno parę kilogramów zrzucę, ale to i tak w niczym mi to nie przeszkodzi. 10-15 kilogramów jak rzucę, na pewno doda mi to kondycji i szybkości, a bynajmniej wiem, co to znaczy, dlatego że nad kondycją cały czas pracuję.
Ja mam pytanie do Mariusza, z kim dokładnie będziesz trenował elementy walki przed pojedynkiem z Najmanem?
Tutaj akurat będę dobierał sobie zawodników takich, z którymi dosyć dobrze będę czuł się, więc jeszcze nie mam akurat tak wszystkiego opracowanego. Teraz mam głowę zajętą Mistrzostwami Świata za 2 tygodnie, a tutaj już ode mnie mój sztab cały przygotowawczy już tym się zajmuje, więc to pytanie będzie później skierowane bardziej do nich.
Jeszcze pytanie do organizatorów, czy macie może już jakichś uczestników turnieju wagi ciężkiej na myśli?
Tak, rozmawiamy z trzema polskimi zawodnikami. Będzie to Bedorf, chłopak, którego nazwiska jeszcze wymienić nie mogę, ale chcemy też jakby standard utrzymać czterech polskich zawodników, czterech zagranicznych. Tak naprawdę najwięcej czasu nam pochłonęło przygotowanie walki wieczoru Pudzian Najman. Jesteśmy w trakcie rozmowy, nie tylko jeżeli chodzi o to minus 105 ten turniej, ale mówię, na pewno będzie ten sam standard, czyli czterech polskich zawodników, żeby było po prostu pobudzić emocje polskich kibiców i czterech zagranicznych. Naprawdę światowa czołówka. Nie, bo też chciałbym <clears throat> dwa słowa powiedzieć, że to nie będzie tak, jak z reguły bywa na innych galach, czyli jest walka wieczoru i pozostałe walki już tam nikt nie patrzy, zawodnicy gdzieś tam wzięci, prawda, z jakichś dziwnych miejsc, bez rekordów, bez nazwisk. Tutaj trzymamy, tak jak zawsze, co edycję staramy się po prostu trzymać poziom najwyższy, więc pozostałe walki poza oczywiście walką wieczoru również będą na poziomie. Co do nazwisk mówię, no to... No dobrze. Wszystko?
To ja nawiązując do swojego poprzedniego pytania. Marcin, walka jest bez limitu. Czy ty się tego nie obawiasz, bo jednak będziesz walczył z zawodnikiem kilkadziesiąt kilogramów cięższym od siebie?
Kiedyś legendarny trener Cus D'Amato, pierwszy trener Mike'a Tysona, stwierdził, że każdy zawodnik ważący powyżej 90 kg jest w stanie znokautować każdego innego i to się potwierdza w praktyce. Jak trafię Pudzianowskiego, to
Do Tysona to ci jeszcze dużo brakuje.
widzicie, no i to jest właśnie ta jego bezczelność, jego zadufanie w sobie, jego brak pokory. On mnie zarzuca brak pokory.
Jak mistrzem świata w boksie będziesz jak Tyson, wtedy pogadamy.
Na razie to pogadamy 11 grudnia i co wtedy zobaczymy, co będziesz miał do powiedzenia. I mam nadzieję, że tak jak dzisiaj nie spóźnisz się, bo dzisiaj parę minut widzę było poślizgu. W ringu nie będę czekał.
Kiedy ty taki punktualny jesteś?
Teraz ja tylko dokończę swoją myśl.
Zegarka na komunie nie dostał, odzywa się.
Wiesz, ja jeszcze raz powtórzę tobie, że ja sobie doskonale zdaję sprawę, z czym przyjdzie mi się zmierzyć, a raczej z kim przyjdzie mi się zmierzyć. Mam znakomicie dopracowany plan walki, ludzi, którzy będą mi pomagać. Jest ich naprawdę przy tej walce, okazało się, mam wielu przyjaciół, którzy chcą mi pomóc, na przykład pan Wiesław Piwowarczyk, który się bardzo zaangażował w te przygotowania i wszyscy razem, wiesz, zrobimy wszystko, by obalić ten mit strongmana, najsilniejszego człowieka na świecie, hero. Wiesz, no podnoszenie ciężarów to nie jest walka i będę chciał to pokazać 11 grudnia.
Michał Koper, Sporty-Walki.org. Marcin, wspomniałeś tutaj przed chwilą o braku pokory. Chwilę wcześniej powiedziałeś, że chcesz zmazać plamę, którą zostawił Przemek Saleta. Nie uważasz, że walczysz z troszkę silniejszym rywalem niż tobie przyjdzie walczyć?
Ja poproszę następne pytanie. Tutaj od razu uprzedzę Państwa, że no jest jeden dziennikarz, z którym nie rozmawiam i to jest właśnie ten dziennikarz.
Za trudne było pytanie? Dziękuję bardzo.
Mateusz Borek, chciałem zapytać Mariusza, bo wszystko rozumiem, fajny show, będzie telewizja, wielka oglądalność, pewnie spore pieniądze, dla was też przygoda, adrenalina. Natomiast Mariusz, chciałem cię zapytać, jak tą twoją przygodę w MMA, w KSW traktują ci wszyscy też poważni ludzie na świecie w dźwiganiu ciężarów, ci koledzy, z którymi zmierzysz się w Mistrzostwach Świata. Oni w ogóle wiedzą o tym twoim pomyśle i jak na to reagują?
Tak naprawdę nie liczę się z ich opinią, dlatego jest to mój wybór i tak naprawdę nikt nie musi mi decydować to, co ja mam robić. Chciałem zrobić 5 razy mistrza świata, powiedziałem to rok temu, że chcę zrobić to, a później już daję sobie delikatnie na luz. Oczywiście i coś nowego, jakieś nowe wyzwanie, a że lubię nowe wyzwania, więc na pewno fajna zabawa i nowe wyzwanie będzie. A ciężko popracuję, z czego jestem znany, że jestem katem na treningach i tanio skóry nie sprzedam, od razu mówię. Więc ci, co przyjdą, będą naprawdę, naprawdę fajne emocje.
Powiedz, Mariusz, do której konkurencji porównałbyś, jeżeli chodzi o zawody strongman, walkę z Najmanem? Spacer farmera, przerzucanie opony?
Rzucanie workiem. Akurat mamy taki bieg 10 metrów, jest zazwyczaj 10 metrów, mamy 4 worki po 110 kg. Zabiera je się z ziemi, biegnie na czas i rzuca na podest. Więc taki worek się szybko zrywa do góry, a można i porzucać im czasami w powietrze i na metr przed podestem rzuca go się. Ci, co oglądali, wiedzą, o co chodzi.
Marcin El Testosteron Najman. Zapraszamy na wagę. 104,15.
Marcin, celulitis masz z tyłu.
No to Mariusz, może teraz ty zaprezentujesz się na wadze.
Mariusz zapomniał, że to nie będą wybory mistera.
Mariusz Pudzianowski. 138 600. Drodzy Państwo, moment, na który czekają zawsze fotoreporterzy. Pierwsze oficjalne zdjęcie. Zapraszam tutaj obu zawodników oraz właścicieli Federacji KSW. Marcin Najman, Mariusz Pudzianowski. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję.